Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj jestem dla Was oczywiście z kolejną motocyklową nowością, a mimo że za oknem jeszcze troszeczkę ostatnie podrygi zimy, no to u nas na dywanie już stoi Aprilia RX 125, czyli jeżeli szukacie jakiegoś fajnego enduro, właśnie pojemności 125, które rocznikowo jest bardzo świeże, no bo trzeba przyznać, że w tym segmencie motocykli jest bardzo mały wybór. Tak naprawdę gdzieś tam do 16 roku robili WR 125 ze stajni Yamaha, potem tak naprawdę Yamaha się wycofała z enduraków, no ale mamy świetną propozycję w zamian właśnie Aprilia RX 125. Zobaczcie, co udało mi się dla Was przygotować, no i czy ten motocykl przypadnie Wam do gustu, usiądźcie sobie wygodnie, no i zapraszam do krótkiej prezentacji. Czasami Aprilia RX 125. Od razu ruszam z taką, można powiedzieć, z odpowiedzią na wiele pytań, jakie nam zawsze zadajecie, czym się różni RX od SX. No bo właśnie, słuchajcie, Aprilia 125 w takim klimacie takiego w cudzysłowie mocnym crossa wychodziła w dwóch wersjach. Jedna to jest właśnie wersja RX, no i to są te wersje, można powiedzieć, bardziej enduro, czyli bardziej przeznaczenia do jazdy terenowej. Oczywiście no to nie jest motocykl też do taplania go w błocie i zanurzania po same kolana w jakimś mocnym terenie, ale rzeczywiście to jest ten motocykl, który troszeczkę lepiej sobie radzi właśnie poza drogami asfaltowymi. Macie tutaj 21 cali koło z przodu, 18 cali koło z tyłu. To są takie też opony, które oczywiście po asfalcie także się dobrze nimi jeździ, ale troszeczkę mają większy bieżnik taki, żeby rzeczywiście to błoto, czy tam jakiś po lekkim lesie, czy po szutrze troszeczkę lepiej się odpychać, więc rzeczywiście większe przeznaczenie, można powiedzieć, do jazdy terenowej. Słuchajcie, co więcej o tym motocyklu, tak na start trochę takich suchych danych. Silnik w Aprilii jest dokładnie ten sam, który wychodził w Apriliach RS4 125, czyli można powiedzieć jednostka wszystkim dobrze znana. Tak naprawdę myślę, że jak na 125 osiągi 15 koni, czyli maksa możemy dostać. Oczywiście na wtrysku chłodzone cieczą. Jest sporo części zamiennych, myślę, że te silniki także spoko dają sobie radę. Taki deadline ich myślę, że także, jak zresztą wszystkich, jakieś 50-60 tysięcy kilometrów przebiegu co najmniej, więc myślę, że tutaj także hen hen daleko. No a w tym konkretnym przypadku, no bo to też Was na pewno interesuje, słuchajcie, na blacie mamy 23 tysiące niecałe kilometrów przebiegu, to jest 100% autentyczny przebieg. Napiszemy Wam to na fakturze, co więcej, ten przebieg jest nie to, że jakiś tam palcem na wodzie pisane, tylko to jest udokumentowany przebieg. No i zobaczcie, co Wam pokazuję. To jest jakby można powiedzieć teczka dokumentów, które nazbierał poprzedni właściciel od 2021 roku. No bo właśnie, nie wiem, o tym chyba jeszcze nie wspomniałem, to jest Aprilia RX z 2021 roku. Więc można powiedzieć, że bardzo świeży temat, raptem dwuletni, więc i tak jak na 2 lata, i tak uważam, że tam trzyletni, że i tak całkiem sporo tym motocyklem facet jeździł. No ale zobaczcie, jest to naprawdę całkiem fajnie pokazane, udokumentowane. Raz, że mamy nawet tutaj fakturę jako Nowy motocykl, ktoś zapłacił 4100 euro w 2021 roku w sierpniu. Mamy tutaj oczywiście, gdzieś tam facet chyba też dbał o to, żeby gwarancja na tym motocyklu była do samego końca, więc macie tutaj różne faktury, trzeba by sobie było na spokojnie to poprzeglądać, ale tu na jakieś 700 euro, na 800 euro, na 300 euro, znowu na 400 euro, tu na 1200 euro, więc naprawdę tutaj serwisy były na bieżąco. Tutaj można sobie to oczywiście potłumaczyć, zobaczyć, co było przy jakim przebiegu robione, no przy każdej dacie przebiegu, tak jak tutaj w lutym zeszłego roku miał 17 tysięcy, no i tam znowu wydał jakieś 500 euro na jakieś różne serwisowe tematy, więc to bardzo fajna teczka dokumentów, co na pewno też jest plusem, potwierdzający sam przebieg, no ale też to, że motocykl w środku te bebechy i tak dalej ma zadbane, więc myślę, że to powinno Was cieszyć. Dwa kluczyki, jeden tutaj, drugi w stacyjce, oryginalna instrukcja obsługi, no i to, co jeszcze jest od nas, czyli taka nasza książka serwisowa, no bo my mamy taką zasadę, że każdy motocykl, zanim trafi na ten nasz dywanik, to trafia do nas na serwis, czy to też nie jest tak, że my te motocykle zwozimy, myjemy szybko i od razu wystawiamy w internet, absolutnie nie. Każdy motocykl trafia do nas na serwis i my robimy takie przygotowanie do sezonu. Tak też było w tym przypadku, macie nowy olej w silniku, zalany jest Motulem, nowy filtr oleju, nowy płyn hamulcowy z przodu, z tyłu. No i tak naprawdę sprawdziliśmy resztę podzespołów. Akumulator jest super, trzyma prąd, jest też ładowanie w tym motocyklu sprawdzone, tarcza przód, tył w porządku, klocki przód, tył ok, opony też jak najbardziej, napęd ma bardzo dużo naciągu, nie wiem, czy w ogóle nie jest nowy, więc napęd jest w porządku, nie odchodzi też od zębatki w ogóle, więc to także jest na pewno na plus. Z samego silnika żadnych niepokojących dźwięków, myślę, że jak na Aprilię 125, które może nie chwalą się jakimś turbo fajnym głosem silników, no to tutaj jest naprawdę przyzwoicie, no bo zobaczcie, na pokładzie macie akcesoryjną końcówkę wydechową, fabryczne tłumiki przy Aprilii, no to rzeczywiście tutaj brzmi to jak taki skuterek z akcesoryjną końcówką, no to tutaj w końcu można powiedzieć, że brzmi to całkiem przyzwoicie. No i to, co też jest ważne, słuchajcie, to jest motocykl bezwypadkowy, czyli każdy element na tym motocyklu, jeżeli chodzi o owiewki, jest fabryczny od nowości. Fakt faktem, ta Aprilia przyjechała do nas bez naklejek, więc cała okleina jest założona przez nas. Ktoś sobie chyba zdemontował, żeby taki bardziej przypominał czarną maszynę, ale pod naklejkami też nie ma jakiegoś wstydu, nie ma żadnych pęknięć, jakichś większych zarysowań, więc to też nie jest tak, że coś tutaj chcieliśmy ukryć na życzenie, można sobie to w każdej chwili zdemontować, więc tutaj także jest moim zdaniem w porządku. Krótki uchwyt rejestracji, to też ktoś sobie wcześniej wykombinował, żeby troszeczkę zgrabniej to wyglądało. Założone są tutaj takie osłony na dłonie, takie ala karbonowe, więc też myślę, że troszeczkę to podbija taki klimat tego motocykla. Jedno lusterko też założone, zresztą chyba w Apriliach, z tego co mi się wydaje, fabrycznie także jest jedno lustro lewe, czyli wszystko tu jest zgodnie z przepisami. No i myślę, że wygląda to naprawdę bardzo przyzwoicie, jeżeli chodzi o jakieś takie zadbanie, myślę, że też jest w porządku. Oczywiście jakaś tam lekka stopa czasu na pewno ten motocykl zadziałała, ale myślę, że naprawdę jak na taki klimat, no bo to wciąż jest motocykl, którym się jeździ po jakimś tam lekkim terenie, myślę, że naprawdę nie jest źle.
i że całkiem sympatycznie to wygląda. Na pewno bardzo dobrze jeździ, sprawdzaliśmy, przejeżdżaliśmy się tym motocyklem, można śmiało puszczać kierę, co też jest ważne, zobaczcie, oczywiście jest zębatka od ABS-u, <laughs> więc macie na pokładzie tutaj normalnie system ABS, co też na pewno myślę, że jest na plus. No i co? Motocykl jest z takich jeszcze suchych informacji. Motocykl jest sprowadzony z Niemiec, ale my robimy komplet dokumentów do rejestracji za Was. Czyli tak naprawdę jak kupując taki motocykl od nas, idziecie prosto do Wydziału Komunikacji. Czyli dostajecie od nas oczywiście fakturę zakupu, jakieś tam oświadczenie importera, wpis do ewidencji, pierwszy przegląd zerowy w Polsce, więc to także robimy my. Więc Wy tak naprawdę macie na gotowo motocykl prosto do wydziału. Tam czeka Was 120 zł za tablicę. Od ręki je dostajecie. Po wyjściu robicie ubezpieczenie i koniec. Żadnej akcyzy, recyklingu, skarbówki nie ma, więc tutaj zawsze jakieś tam pieniądze są w kieszeni. No i co? Zapraszam Was do nas do Żyrardowa. Wbijajcie do nas, bijemy sobie piąteczkę, pogadamy. Będziecie mogli przysiąść na ten motocykl. Zapraszam Was serdecznie. Jak pogoda pozwoli, to sobie pojeździmy. Ale jeżeli macie, nie wiem, za daleko, nie macie jak do nas dojechać, to także nie jest żaden kłopot. Wystarczy, że do nas zadzwonicie, powiecie, skąd jesteście. My Wam transport takiego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę z góry płacicie tylko za sam koszt dowozu. Całą resztę za motocykl dopiero na miejscu się pod domem, jak już taki motocykl po prostu do Was przyjedzie, jak go sobie zobaczycie i tak dalej, co myślę, że jest taką ofertą całkiem fair w obie strony. Gorąco też do niej zachęcam. Wpadajcie na nasze social media, Facebook, Instagram, TikTok, wszędzie tam jesteśmy, wszędzie jakieś tam motocyklowe treści możecie sobie znaleźć. Najwięcej na pewno dzieje się na Facebooku, warto wpisać sobie MotoRW Żyrardów właśnie na fejsie. Tam na bieżąco możecie być z nowymi motocyklami, które trafiają do oferty, więc warto tam po prostu zajrzeć. No ale już chyba nie przedłużam, przekręcam kluczyk, czerwony guzik od zapłonu w dół, klikam rozrusznik. No i sprawdzimy sobie światełka. Oj, klakson. Gdzie tu są guziki? O, teraz są światła krótkie, długie, krótkie, długie. Kierunkowskaz prawy, kierunkowskaz lewy. I tutaj przebieg. ABS gaśnie po zrobieniu kilku obrotów kołem, jak motocyklem się ruszy. Światło stop. Światło stop nożnego hamulca. No nie ma wstydu, powiem wam, naprawdę brzmi to już konkretnie. Zapraszam Was serdecznie, mam nadzieję, że niedługo do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Lewa w górę, siemanko, hej!